Daniel, twój udział ostatnio w The Voice of Poland wywołał mnóstwo kontrowersji. Czy emocje już opadły?
No to prawda, jestem tego świadom, że moja osoba była bardzo kontrowersyjna. Ja nad tymi emocjami panowałem, jak było widać też w programie na scenie. Udało mi się te emocje opanować mimo dużych gór, które mi powstawały w tym programie do pokonania, ale spoko, ja sobie radzę ze wszystkim w głowie, więc jest okej.
A czy tobie po prostu tak po ludzku było przykro, że tyle negatywnych emocji wywołują twoje występy, które według czy to jurorów, czy to widzów były no, na słabszym poziomie niż pozostałych uczestników?
Ja byłem trochę tego świadom, że idąc do programu taki hejt będzie w moją stronę skierowany. Nie sądziłem, że aż tak duży, więc ja jestem silny w głowie, ale oczywiście miałem chwilę taką, 2 dni, które było ciężko mi pracować, a w czasie tego programu nie ma czasu na to, żeby mieć przerwę, bo wszystko idzie longiem, live'y są co tydzień, więc miałem 2 dni takiego dołu trochę, ale sobie z tym poradziłem i myślę, że do półfinału dotrwałem z głową i te występy były na spoko poziomie, mimo tego, że ćwierćfinał wiem, że był średni.
Okej. A powiedz mi, bo były też takie zarzuty, że ty tam się dostałeś do tego programu po znajomości. No bo wcześniej tańczyłeś w programach różnych TVP, no i teraz znowu program TVP, tylko że jako uczestnik muzyczny. Jak to jest? Dostałeś się po znajomości, czy musiałeś faktycznie przejść casting, przesłuchania i tak dalej?
O tym już mówiłem, ale jeszcze raz powiem, że ja zgłosiłem się do programu ostatniego dnia precastingowego, to było 13 maja, za namową swojej przyjaciółki, więc ja się zgłosiłem tak jak każdy inny szary, w cudzysłowie, człowiek z ulicy, który się zgłasza do programu, więc tak samo było z moją osobą.
Okej. Czyli dementujemy. A powiedz mi, zabolały cię słowa jurorów, którzy w pewnym momencie no już nie chwalili ciebie, tylko wręcz przeciwnie, wypominali ci to, że ty jesteś słabszy po prostu wokalnie, a szczególnie mówię tutaj o słowach Barona.
Ja byłem też świadom swoich zdolności wokalnych w tym programie, bo jakby trafiło na mnie, że ja to doświadczenie zdobywałem właśnie w The Voice of Poland, bo ja wcześniej nie miałem możliwości rozwijania swojego wokalu na scenach takich dużych, więc wiedziałem, że ta krytyka będzie, ale ta krytyka musi być moim zdaniem przemyślana, bo trzeba uważać na słowa, które mówi głowa programu, bo takie słowa mogą młodego artystę bardzo skrzywdzić. Ja jako młody wokalista początkujący, amator na scenie, na szczęście sobie z tym poradziłem, ale myślę, że gdyby trafiło na kogoś innego, to ciężko byłoby po takich słowach znowu wrócić na scenę, słysząc po 4 miesiącach, że z tej sceny masz zejść.
Było mocno po prostu.
Było mocno, ale jakby ja uważam, że w życiu wszystko jest po coś i ja nie mam do nikogo żalu, bo ten program był dla mnie ogromną szansą i ogromnym warsztatem. Jestem za wszystko wdzięczny i też gdyby nie to, co się stało na scenie półfinałowej, to może ten taki duży hejt by został skierowany na moją osobę, a teraz to się wszystko obróciło o 180 stopni i ci hejterzy po ćwierćfinale wrócili na moją stronę, bo zobaczyli, że wykonałem spoko robotę na scenie, potrafię się wypowiedzieć i moja wypowiedź jest przemyślana, nie jest kierowana krytyką, więc myślę, że tak miało być, jestem szczęśliwy.
A czy po programie, po twoim odpadnięciu miałeś okazję porozmawiać z Baronem na temat jego właśnie krytyki?
Nie mieliśmy okazji porozmawiać w cztery oczy.
Okej, a czy na przykład jesteś teraz gotowy na to, żeby z nim porozmawiać, przybić piątkę i tak dalej?
Piątkę przybyliśmy, bo jak byłem na finale już tydzień temu, to akurat przyszło mi tak, że byłem na widowni, już siedziałem sobie, oglądałem to wszystko z boku i akurat moje miejsce było obok miejsca Barona, więc nie wiem, czy to był przypadek, czy to było celowo zrobione przez <laughs> osoby, które osadzały na publiczności. Więc Baron do mnie podszedł, podał mi piątkę i się przywitał. Jakby tyle z naszej styczności po tym, co się stało na scenie półfinałowej.
Który z jurorów ci najbardziej zaimponował?
Ja myślę, że nie bez powodu poszedłem do Lanberry, bo tak czułem, że ona mnie może bardzo zainspirować muzycznie i dać mi dużo rad, więc jakby od początku wybrałem ją i do teraz jakby trwam w tej decyzji, że to była bardzo dobra decyzja. I nawet jeśli dawała mi swoją krytykę, to mówiła mi to prywatnie, ale też mówiła mi to tak, żebym mógł sobie to przełożyć na lepszą stronę i mógł z tego coś wyciągnąć, więc bardzo ją za to szanuję.
Jak się okazało potem, twoja trenerka Lanberry wygrała właśnie z Janem Górką cały program. No, jak to skomentujesz?
Ja jestem bardzo szczęśliwy, bo to jest Team Lanberry, więc jakby ja się czuję, że pewna cząstka mnie też wygrała ten program, bo ja mega Jankowi kibicowałem. Sam prosiłem swoich obserwatorów i fanów, żeby oddawali głosy teraz na niego, bo wiem, że miałem ogromne wsparcie wśród właśnie swoich obserwujących, więc myślę, że był to bardzo dobry wybór, jestem mega szczęśliwy.